Strony Odsok, witam was na podwórku. I dziś właśnie tutaj mamy Warszawa, mojego kuzyna.
Ja też witam.
No a dzisiaj pokażemy wam, jak powoli jeszcze.
Kaczka.
Kaczka, kaczka dziwaczka.
Kaczka, skacze. Kaczka, zjechać.
Dobra, to się już kameruje.
No to dobrze.
Bum.
Nie, kaczka.
<laughs> Weź potrzymaj na chwilę. Pokażę wam dzisiaj lekcję jogi.
O kur...
Dobra, dobra.
To aż tam gdzieś poleciałaś.
No. E, dziękujemy za obejrzenie e, tego jakże zabawnego shortu. Ten short miał na celu pokazać wam, że już na, na Podlasiu mamy śnieg.
I że mamy kreatywność, a nie jak...
Tak.
A nie, że co fajnie, tak jak
A my co, biedaki na Wielkopolsce dalej bez śniegu? <laughs> Tak, to jest do ciebie kierowane, Sans.
X D, X D, X D, X D.
<laughs> Dobra, sorry, sorry, Sans, musiałem. Siema. Widzimy się po drugiej stronie.
Nara!